Tutaj znowu Drwal Rębajło w gameplayu, a właściwie w unboxingu z World of Warcraft, z unboxingu wewnątrz gry zapowiedzianym w poprzednim filmie o inwazjach Płonącego Legionu. I w tym unboxingu, cóż, rozpakujemy aż sto czterdzieści, może nawet ponad sto czterdzieści skrzynek zdobytych właśnie podczas inwazji Płonącego Legionu na Azeroth w eventach przed premierą nowego dodatku. To jest nasz protegowany, nasz nieumarły mnich. Jest on na poziomie w tym momencie setnym. Jednakże prawda jest taka, że ten setny poziom zdobyty został właśnie praktycznie jedynie dzięki tym inwazjom legionowym, gdyż na tę inwazję chodziłem tym mnichem od poziomu chyba siedemdziesiątego piątego, coś koło tego, więc ledwie się pojawiliśmy w Northrend, ani razu nie postawiliśmy stopy w Pandarii, ani w Draenorze. Wszystko zdobyliśmy właśnie podczas inwazji Płonącego Legionu, stąd zdobyliśmy masę Nethershardów z samych inwazji i zdobyliśmy pełno skrzyń właśnie z tychże inwazji i, ty, i skrzyń tych mniejszych, tak, Small Legion Chest, i tych większych, czyli dużych skrzyń Legionu, z których mogą nam spaść przedmioty. Jest ich, nie wiem, liczyłem tak na oko bardziej, ale jest ich może nawet ponad sto czterdzieści, jeżeli ktoś nas, <laughs> jeżeli ktoś z was ma taką, e, taką fazę, to może, może je sobie policzyć, ale tak, jest ich tutaj około sto czterdzieści skrzynek i właśnie teraz je otworzymy. Jak widać, nasz ekwipunek pozostawia wiele do życzenia. Tak, poziom setny, item level dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Mamy tu przedmioty naprawdę jeszcze z Outlandów, więc jest, jest kiepsko. Mamy już, już właściwie e, przeterminowane e, na poziomie dziewięćdziesiątym heirloomy, więc ich się również pozbędziemy, bo po co nam to? I pozostaje nam otworzyć te skrzynie i liczyć właśnie na to, że spadnie nam sprzęt, w który chcemy się ubrać, by być gotowymi na World of Warcraft Legion. Więc idziemy. Na co liczymy? Liczymy oczywiście na sprzęt dla mnicha. Liczymy na cały set dla mnicha, Mist Weavera. Najlepiej, żeby jeszcze jak najwięcej przedmiotów miało e, dopiskę Warforged, gdyż to, jak pokazałem w poprzednim filmie, zwiększa jakość całego przedmiotu. O e, kilka punktów jest on lepszy. Plus oczywiście chcemy jakiś badyl do łapy i chcemy kryształy, które pomogą nam ulepszyć ten badyl. Możliwe, że dostaniemy jeszcze glewie dla Demon Hunterów, które będziemy mogli później sobie przesłać. Jak już będziemy Demon Huntera posiadać. Wszystko przed nami. Najpierw ta mała. O, są pierwsze kryształy, bardzo dobrze. I Warforged Shouldersy. Bardzo mi się to podoba. Jest już jakaś szata, jakieś ubranie. Są kolejne shouldersy już bez Warforgeda i jest ostrze Eredarów. Myślałem, że dostajemy kijaszek, ale ostrze też może być. Dobrze. Leather. Są kolejne shouldersy. Kolejny kryształ, więc mamy farta i spodnie.
I jest szata też z Warforgedowana. Więc już mamy dwa przedmioty tej troszkę lepszej klasy. Mamy już hełm troszkę lepszej klasy. Mamy farta, widzę. Spodnie, spodnie normalne. Spodnie. Oczywiście też każdy ze skrzyń daje nam nefroshardy, których się naprawdę, naprawdę namnoży. Kolejny kryształ, który jest wart aż sto pięćdziesiąt nefroshardów. I kolejna szata. Czy może nam spaść coś jeszcze z tych skrzyń e, dużych, co nam nie spadło? Z nich spadają shouldersy, spada głowa, spada e, pancerz na klatę i spadają spodnie. Cała reszta i oczywiście broń. Czyli w sumie jeżeli nie spadnie nam nic więcej na tą speckę, więc teraz się zmienimy na Brewmastera i może spadnie nam coś fajnego właśnie pod tą specjalizację, w razie gdybym kiedyś chciał, wiecie, się e, zmienić. Tak, tu już dostajemy przedmiot z Agility, tu już dostaliśmy włócznie, więc nie spada nam z kolei tym razem zbyt wiele tych zło itemków ulepszonych, ale mówi się trudno, tak? Zawsze możemy jeszcze spróbować się przemianować na e, Windwalkera i też wtedy coś pozbierać. A, czekajcie. Dobra, okej, wiecie co? E... Dopiero teraz zauważyłem, że to nieważne, to nieważne jaką macie specjalizację. Super sprawa, dobra, okej, dobrze to wiedzieć, ale dowiedzieliśmy się czegoś nowego. Nieważne jaką macie speckę, ponieważ i tak to, co dostajecie, mhm, to, co dostajecie jest, jest przystosowane. Jest przystosowane w ten sposób, że teraz przedmiot daje mi haste, mastery, agility, staminę, ale jak już się zmienię na... Gdzie to jest? Na Mistweavera, to ten sam przedmiot będzie dawał mi intelekt zamiast yy, agility, jeśli dobrze kojarzę. Tak. Mhm. Intelekt, stamina, a wszystko jest to samo. Więc świetna sprawa, bardzo dobrze, bardzo fajnie, że właśnie tak to zorganizował Blizzard, gdyż pozwoli to nie martwić się o, o to, że ojej, zebrałem item, o chciałem zmienić e, swoją speckę. Jedyne, co może nam spaść innego, to broń. Tutaj, tam spadł nam miecz i to do, taki typowo pod intelekt. Teraz spadł nam polearm, a teraz tak, teraz nam spadną topory. Proszę bardzo, jest pierwszy topór i nam się skończyło już miejsce w ekwipunku, <laughs> ojejku. O mamuniu, co, ta, co ja mam z tym robić teraz? Ja chyba wezmę i ulepszę już sobie ten mieczyk. Ja go będę nosił, tak? No i kolejny spadł kryształ. Dziękuję bardzo.
Niepotrzebne przedmioty, zwłaszcza te, które, jeżeli mamy przedmiot, który ma jednak ten, tą statystykę Warforged, to już nie potrzebujemy zasadniczo tych innych, więc możemy je sprzedać. Rozpakujemy. Ostrze, ostrze, to po... O, kolejny kryształ, bardzo dobrze. Liczę na to, że jednak spadną nam... Hmm, to chyba z tych skrzyń, chyba że z tych małych. Że spadną nam te glewie. O, macka, proszę bardzo. Jeżeli ktoś nie lubi... E... Jeżeli ktoś nie lubi mieczów, ma też mackę. Czemu nie? Sword, mace. Szkoda, że nie spada żadna pałka. Żaden staff. Ja jednak jako e, zawsze byłem, preferowałem staffa na... <laughs> Jejku, nic nie widzę. Na mnichu. Kolejny kryształ. Bardzo fajnie, że to się dzieje, ponieważ tak jak wspomniałem, one są bardzo przydatne. Więc jak widzicie, mamy fart. Mamy fart, gdyż dostaliśmy dużo tych właśnie kryształów, dużo przedmiotów rodzaju wszelakiego. Teraz możemy to oczywiście opchnąć. Ten Legion to jest przy okazji całkiem ciekawa metoda do wyfarmienia sobie pieniądza. Gdyż, jak widzicie, dostajemy całkiem sporo pieniędzy za właśnie te przedmioty legionowe. Okej, okej. To teraz rozpakowujemy te małe. Wiecie co, to co mnie zastanawia, to fakt, czy te skrzynie będziemy mogli otworzyć też na ponad setnym poziomie. Czy one, nie wiem, czy może znikną wtedy, czy coś się stanie z nimi, bo jakoś mi się to nie widzi, żeby tak się miało stać. E, a kto wie, może będzie można sobie <laughs> zapewnić dostawę itemków. Choć w sumie nie wiem, czy jest sens, gdyż no Legion jest po to, żeby zdobywać przedmioty na Legionie, nie żeby się bawić w ten sposób. Ja sobie to ostrze ulepszę.
Koniec. Żadnej glewi. A dużo tego, tych kryształów, więc możemy w sumie kupić sobie glewię no, i ulepszyć ją kryształami wtedy. Chyba nawet tak właśnie zrobię. Tak. Sporo, sporo przedmiotów, naprawdę dużo. Mamy tutaj niemalże cały ekwipunek już ulepszony. Pozwoliłem sobie właśnie dotrzeć tutaj do Westfall, gdyż yy, chyba ktoś w Orgrimmarze <laughs> ubił tych Illidari, albo nie wiem czemu, nie mogłem ich znaleźć, nie wyświetlili mi się tam, gdzie powinni być, obok Flightmastera. Ale udało mi się tutaj właśnie po to, żeby spieniężyć, uwaga, całe dwa tysiące Nether Shardów, czyli właśnie tych kryształów, e, które otrzymaliśmy tutaj wraz z otwieraniem skrzynek i z bieganiem po tych wszystkich e, inwazjach. Chcemy to spieniężyć na co? Na pewno nie na te mm, nie na te zestawy pancerza, których już większość mamy, a czego nie mamy, to zdobędziemy. Petka, petka możemy kupić na wszędzie. Ja nie wiem, na jakiejś postaci o mniejszym poziomie, na który nie potrzebuje Nether Shardów. Co chcemy? Na pewno kupimy sobie naszyjnik. Na pewno kupimy sobie inne rzeczy. Pierścienie. Ogółem kupimy sobie z pewnością biżuterię.
Biżuterię.
No i patrzcie, jaki chłopak szczęśliwy, no. Mamy pełen secik, pomijając itemki stare, już przestarzałe, które musimy wymienić, zdobywając je na rajdach, to jesteśmy naprawdę dobrze wyekwipowani. Item level sześćset czterdzieści trzy. We are prepared. Jesteśmy teraz małym koksem. Mamy cały niebieski sprzęt, naprawdę fajnej jakości i to, co nam teraz zostało, to oczywiście pójść na questa na Broken Shore, na questa wprowadzającego właśnie do e, Legionu, co zobaczycie w kolejnym gameplayu z World of Warcraft. Póki co ode mnie to wszystko. Na razie!